No, witam serdecznie. dwudziestego siódmego września. No, trzeba coś dograć, zakończyć sezon dwadzieścia jeden. Młodziaki po, po dwóch lotach. Co do gołąbyszków. Na pierwszy lot e, zaczęliśmy ogólnie treningi trzydziestoma czteroma. Na pierwszy lot e, poszły trzydzieści sztuk, dwadzieścia dziewięć wróciło. Na drugi lot, wysła, na drugi lot wysłaliśmy e, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia siedem wróciło. dwadzieścia pięć było w zegarze. Jeden doleciał wieczorem, następnego dnia doleciał następny. Także dwie sztuki short, dwie sztuki brak. No i co, po dwóch lotach trzy sztuki odpadły. Plan został zrealizowany, miało ich jak najwięcej zostać. Eee, na pewno tutaj trzynaście młodych z tego e, samczyków będzie uzupełniło, uzupełniło kadrę e, na, na przyszły sezon. Dziewczyn oczywiście może być więcej, z tego względu, że mamy miejsce na to. W każdym bądź razie e, no, prawdopodobnie z osiem gołębi to tam lekko dorosłych samców musi odejść. Cztery są ogólnie nie były nielatające. No i tyle. Także plan zrealizowany. Młoda kadra jest. Zdrowotność. Wszystko dobrze, jak i w lotach, jak i teraz. Odpukać oczywiście. Pierzenie pełną parą. No i tyle. Co do młodych jeszcze udało się wychować kilka młodych, które wysłaliśmy do, do Polski, a mianowicie oddział Poznań. Cztery sztuki zostały wysłane. Trzy sztuki rozpoczęły sezon i zakończyły sezon po czterech lotach. Ten czwarty lot no, był ciężki. W każdym bądź razie jedna sztuka uplasowała się na czternaście, jako czternasty lotnik oddziału na ponad pięć, sześć, siedem tysięcy zgłoszonych. Jeżeli chodzi o Poznań, e, czteroma konkursami. Na tym ciężkim locie też przyleciał pierwszy na gołębniku. I tak jak powiedziałem, został czternastym lotnikiem oddziału Poznań. Gołąbyszek na obrońcę kolegi Leszka. Oczywiście tutaj wielki ukłon do hodowcy, bo to wiadomo, gołąb gołębiem, Ale rękę do gołębi też trzeba mieć. Także notabene kolega Leszek, drużyna Leoni sześć sześć sześć, e, sześć sztuk wysłane na Super Gołębia, cztery sztuki dotrwały do finału, cztery sztuki wróciły i plasując się między innymi na dwudziestej pozycji w locie finałowym. W locie finałowym uczestniczyło ponad siedemset gołębi, siedemset z groszem. Kto śledzi te super go-, te, y, gołębniki, to pewnie wie. W każdym bądź razie też fajnie drużyna się pokazała. No i powiem, powiem szczerze, że też mi udało się wysłać jedną sztukę na super, na super gołębia. Jedna sztuka wysłana, jedna sztuka dotrwała do finału. E, przylatując na pięćdziesiątej piątej pozycji w finale na ponad siedemset ptaszków, e, a jednocześnie zdobywają dziewięćdziesiątego drugiego lotnika Super Gołębia w dwa tysiące, w edycji dwa tysiące dwadzieścia jeden na ponad tysiąc pięćset, e, przyjętych gołębi. Także dziewięćdziesiąta druga pozycja, jedna sztuka wysłana, jedna sztuka dotrwała do finału. Także z czego jest, się bardzo cieszę i jestem zadowolony. No, także filmik. Za chwileczkę będzie przylot z lotu numer dwa, z lotu drugiego. Tak jak powiedziałem, ptaszki uczestnicy, uczestniczyły tylko w dwóch lotach.
Nie mam pierwszego gołębia. Jest pierwszy gołąb. Słońce nie wiem, czy będzie widać. Jest. Rolek. Dosłownie pół minuty temu odbiła mi się jedna, jedna sztuka. Jest drugi, jest drugi. Dobra, mamy drugiego. O, to jeszcze. No, dzisiaj przewidywania czasowe się nie sprawdziły. Chłopaków z klubu. O dobre dwadzieścia minut się wypchnęli, przynajmniej na moim gołębniku. Zobaczymy, jak to dalej wyjdzie. Nie wiem, czy kamerka będzie dobrze widzi, bo jednak teraz centralnie po słońcu jest. O, to jeszcze klapnie.
No są. Są następne dwa. Prosto na deskę. Jest następny. I następny. To są następne dwa w powietrzu. No. Są następne dwa. Teraz. Tak, są następne dwa. Jeden. Mamy trzy jeszcze w powietrzu. No dalej, gościu, dalej. No, jest jeden, ten jeden nie był mój. Więc wysoko jeszcze latają. No, dały siebie, dały siebie. W powietrzu mamy jednego. Tak, ten jeden coś, to na pewno nie mój, bo coś próbuje dołączyć, a są dwa moje. A ten jeden próbuje dołączyć i go i odlatuje. O, są dwa następne.
No, latają jeszcze. Dwa, trzy są. Dwa weszły. Trzy w powietrzu. Teraz na spokojnie. O, jest następny, czwarty. No i piąty. Będzie widać chyba w kamerce. Jak akurat słoneczko jest centralnie teraz na... To jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, szósty. Dobra, sześć jest. No to będzie nie podbija wszystkich.
No, niedziela, trochę popoduje. Karmienie gołąbeczków. No chodźcie, chodźcie. No, pierza dużo. Cały czas trzy sztuki brak. No, może do lasu. No, gołębniczek był oczywiście wysprzątany. A tak wygląda po jednej nocy. Także sypią się i to nieźle.